Witam Pana Wójta, Panie z obsługi Rady. Szanowni Państwo, otwieram trzydziestą siódmą sesję Rady Gminy zwołaną w trybie nadzwyczajnym, nadzwyczajnym, przepraszam. Po sprawdzeniu listy obecności stwierdzam kworum. Na, na piętnastu radnych obecnych, trzynastu nieobecny radny Dygan oraz radna Drabik. Szanowni Państwo, żeby nie przedłużać dzisiejszego spotkania, mamy w porządku obrad trzy punkty, ale przed ich przedstawieniem może przejdźmy do porządku, czyli punkt numer dwa, przedstawienie porządku obrad oraz y, przyjęcie tegoż porządku. Czy są jakieś uwagi co do porządku dzisiejszych obrad? Nie widzę. Wobec tego przechodzimy do głosowania nad y, porządkiem dzisiejszego naszego spotkania, dzisiejszego obrad. Bardzo proszę o skorzystanie z urządzenia oraz podniesienie ręki. Adam głosował za? Już mam, ok. Dziękuję bardzo. W głosowaniu udział wzięło piętnastu radnych, przepraszam, trzynastu za przyjęciem porządku trzynaście. Dziękuję. Kolejny punkt jest to punkt numer trzy. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały numer dwieście trzydzieści siedem kropka dwieście sześćdziesiąt osiem kropka dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Czy są jakieś pytania co do uchwały w zmianach w W P F-ie? Czy objaśnienia, które nam otrzymali, nam wystarczają? Nie widzę. Wobec tego czytam uchwałę. Uchwała Rady Gminy Przytyk z dnia dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zmiany uchwały numer trzydzieści siedem kropka dwieście sześćdziesiąt osiem kropka dwa tysiące dwudziestego pierwszego Rady Gminy Przytyk z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie z wieloletniej prognozy finansowej Gminy Przytyk na lata dwa tysiące dwudziestego drugi do dwa tysiące trzydziestego. Przystępujemy do głosowania nad uchwałą poprzez podniesienie ręki oraz skorzystanie z urządzenia do głosowania. Dziękuję bardzo. W głosowaniu udział wzięło trzynastu radnych, za przyjęciem uchwały trzynaście, przeciw zero, wstrzymujących się zero. Dziękuję. Kolejny punkt, punkt numer Cztery. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany w uchwale budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Czy jakieś pytania potrzebne nam wyjaśnienie? Ja bym może, panie wójcie, prosił o, o krótkie...
Szanowni Państwo, tak naprawdę spotykamy się tylko i wyłącznie dlatego, iż wprowadzamy do budżetu środki, które będziemy przekazywać mieszkańcom na zakup opału, zakup węgla.
Czym to jest spowodowane ta zmiana?
Nie wiem, tam na górze po prostu ktoś nie myśli zwyczajnie, trzeba jasno powiedzieć, i wprowadził takowy zapis, że żeby wypłacać środki związane z dodatkiem tym węglowym, trzeba je, musi je najpierw Rada przyjąć do budżetu. Za chwilę otrzymamy środki na zakup, powiedzmy sobie, gazu, na zakup drzewa, na zakup inny, innego opału i Rada być może za trzy cztery dni znowu będzie musiała się spotkać i przyjąć te środki do budżetu. Są fajne inne rozwiązania, jak, jak choćby w dodatku osłonowym, gdzie to zarządzeniem wójta e, przyjmujemy do budżetu dane środki przez państwo i wypłacamy je mieszkańcom. No teraz chyba ktoś liczy na to, że może Rada gdzieś w którejś gminie się nie wyrazi zgody na przyjęcie tych środków do budżetu, bo ma przecież takie prawo i mieszkańcy by nasi nie otrzymali dofinansowania do tego, tamtego, czy jeszcze kolejnego jakieś, nie wiem, bo niedługo pewnie będą dodatki do, za cichy chód po ulicy, czy, czy za e, nie wiem jeszcze co. E, oczywiście tutaj zostanie wymyślone i zrzucone kolejny raz na gminę, bo to trzeba jasno powiedzieć. My teraz e, jesteśmy tutaj w godzinach popołudniowych i, i, i świadczymy te usługi dla mieszkańców, chociaż i tak pewnie wszyscy powiedzą, że to jest źle, e, ale to tak na marginesie. W związku z czym chciałbym też wybiec troszkę w przyszłość i zasygnalizować, że tych sesji nadzwyczajnych w najbliższym czasie może być zdecydowanie więcej, no bo będziemy czekać na, jeżeli kolejne środki będą wpływały na ten dodatek, czy właśnie na inne jakieś tam działania związane z, z wydatkami na ogrzewanie dla naszych mieszkańców. Każdorazowo te środki muszą być przyjęte budżetem Rady Gminy i będziemy się spotykać.
Dziękuję. Czy jeszcze? Przepraszam.
Znaczy, to, to głównie to jest, są jeszcze tutaj oczywiście w uchwale budżetowej jakieś tam jakieś jest, e, dodatkowe środki są przeznaczone na doprojektowanie modernizacji sieci elektrycznej tutaj przy parkingu, przy cmentarzu, ponieważ e, koliduje projekt tego parkingu z istniejącym średnim napięciem elektrycznym, które się znajduje na tej działce.
Dobra.
No i my musimy zaprojektować przebudowę tego, tego urządzenia, tej instalacji, te, tego kabla i słupa, który tam też jest na, można powiedzieć, na, na środku tego naszego placu.
No, mam nadzieję, będę zabiegał, aby rejon energetyczny na własny koszt później to przebudował. Zobaczymy, czy się uda, ale o tym będę Państwa informował w przyszłości.
Czy jakieś pytanie jeszcze dotyczące uchwały budżetowej? Nie widzę, wobec tego y, czytam uchwałę. Uchwała Rady Gminy Przytyk z dnia dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zmiany w uchwale budżetowej Gminy Przytyk na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Przystępujemy do głosowania nad uchwałą poprzez podniesienie ręki oraz skorzystanie z urządzenia do głosowania. Dziękuję bardzo. W głosowaniu nad uchwałą udział wzięło trzynastu radnych, za przyjęciem trzynaście, przeciw zero, wstrzymujących się zero. Dziękuję. Kolejny punkt jest to punkt numer pięć. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały numer trzydzieści siedem kropka trzysta dwadzieścia dwa kropka dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Gminy Przytyk z dnia dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Szanowni Państwo, również tutaj materiałyśmy otrzymali. Czy nam potrzebne jest jakieś objaśnienie co do, co do tej uchwały? Czy wiemy, o co chodzi?
Znaczy, może ja tak jeszcze, jak Pan Przewodniczący, zasygnalizuję, że tą uchwałę podejmowaliśmy na ostatniej sesji Rady Gminy, jednakże jakieś kosmetyczne zapisy się nie podobają Regionalnej Izbie Obrachunkowej.
Bardzo proszę.
No i Pani sobie zażyczyła, aby porozbijać kwoty w paragrafie pierwszym i wyjaśnić, no, przedstawić może inaczej, oczywiście spłatę wcześniejszych zobowiązań. Do tej pory robiliśmy tak, jak to było realizowane w tej ostatniej uchwale podejmowanej przez Radę w, na ostatniej sesji, na poprzedniej sesji Rady Gminy i, i przez wiele lat nikomu to nie przeszkadzało. Teraz kaprys Pani spowodował, że musimy zmienić tą uchwałę. Podejrzewam, że może być sytuacja, że za jakiś czas, jeżeli będziemy chcieli tą dalej procedować uchwałę związaną z zaciąganiem zobowiązań, być może będziemy musieli robić po tak, jak wcześniej to wiele lat robiliśmy. Więc no, to są takie kaprysy osób, które może stały lewą nogą czasami. Ale nie mamy na to czasu, żeby się tam przekomarzać i rozczulać nad, nad tą kwestią.
Proszę.
W związku z tym zaproponowałem Radzie Gminy tą zmianę i tą propozycję, jaką, jaką sobie życzy Regionalna Izba Obrachunkowa w Siedlcach, bo my teraz aktualnie podlegamy pod Siedlce.
Zmianę.
Jakieś pytania? Nie widzę. Wobec tego czytam uchwałę. Uchwała Rady Gminy Przytyk z dnia dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zmiany uchwały nr trzydzieści sześć kropka trzysta dwadzieścia dwa kropka dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Gminy Przytyk z dnia dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Przystępujemy do głosowania nad uchwałą poprzez podniesienie ręki oraz skorzystanie z urządzenia do głosowania. Dziękuję bardzo. W głosowaniu nad uchwałą udział wzięło trzynastu radnych. Za przyjęciem uchwały trzynaście, przeciw zero, wstrzymujących się zero. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, tym sposobem wyczerpaliśmy porządek dzisiejszych obrad. Zamykam trzydziestą siódmą sesję Rady Gminy Przytyk. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję.